Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiejszy film jest rozwinięciem do filmu dotyczącego objętości treningowej, który zrobiłem jakiś czas temu dla Was i omawiałem tam kilometraż, objętość w kilometrach pod kątem różnych zawodów biegowych. Ile powinniśmy plus minus biegać. A w dzisiejszym odcinku poruszymy temat intensywności, czyli tego, ile procentowo powinniśmy trenować ciężej względem tych kilometrów spokojnych. Bo to jest kluczowa sprawa. Wiele początkujących osób, która niekoniecznie trenuje bieganie, ale biega dla siebie i gdzieś w pewnym momencie swojego życia stwierdza, że chce postartować w zawodach i chce być troszeczkę lepszymi w bieganiu, zaczyna trenować w sposób mocno niewłaściwy. Jest to sposób, który przez pewien czas daje efekty, ale niestety może skończyć się zarówno urazem, który wyeliminuje z biegania na jakiś czas, jak i poważną kontuzją, która sprawi, że już do biegania nie wrócą. I mam tu na myśli trenowanie na zasadzie każdy trening robię coraz mocniej, biegnę coraz szybciej i biję swoje poprzednie czasy z poprzedniego treningu. No w taki sposób nie trenujemy. My bijemy swoje czasy na zawodach. Na treningu nie bijemy swoich czasów, robimy to z głową. Jak już powiedziałem, trenowanie w ten sposób może doprowadzić na przykład do przeciążeń strukturalnych, czyli mięśniowych, więzadłowych, ścięgien i stawów, zwiększonego zmęczenia OUN, czyli naszego układu nerwowego, zwiększonego zmęczenia układu krążeniowego i zwiększonego zmęczenia układu oddechowego. A to wszystko może prowadzić do przetrenowania, przemęczenia oraz mniejszych i większych urazów, które sprawią, że do biegania możemy już nie wrócić, albo będzie to po prostu trudne i za każdym razem, kiedy będziemy wracać, no to będzie ten uraz, który nam się pojawił, odnawiał się. Dlatego przejdźmy do głównego tematu i omówmy sobie, czym jest ta intensywność. Intensywność możemy rozpatrywać na różne sposoby, o których za chwilkę powiem, natomiast zanim do tego jeszcze przejdziemy, to powiedzmy sobie o proporcjach tej intensywności. Jedne z najbardziej popularnych to proporcja 80 do 20, czyli 80% biegamy sobie spokojnie, są to takie łatwe treningi, a 20% wtedy tak naprawdę w pewnym stopniu przekraczamy swoje granice, bądź też mówiąc w skrócie, trenujemy ciężko. Aczkolwiek nie jest to jakiś super złoty środek i każdy powinien trenować w proporcji 80-20, ponieważ niektóre osoby lepiej czuć będą się na proporcji 90 do 10, 70 do 30 czy 60 do 40. Natomiast wspólnym mianownikiem tych wszystkich proporcji jest to, że zawsze dominującą ilością kilometrów całej objętości treningowej są te biegi spokojne i ta najniższa intensywność, która raczej prowadzi do zwiększenia wydolności, zwiększenia ilości mitochondriów, poprawy działania układu sercowo-naczyniowego oraz oddechowego i jest tak naprawdę mało ryzykowna, jeśli chodzi o wyłapywanie kontuzji, urazów czy przeciążenie organizmu. To teraz przejdźmy sobie do omówienia kilku sposobów rozróżnienia intensywności. Pierwsza z nich to strefy tętna. Jeżeli biegacie z zegarkiem biegowym Garmina, Suunto, Polara, Corosa czy jakimkolwiek innym który też dodatkowo może być wyposażony, możecie dokupić sobie pasek na klatkę czy też na ramię do mierzenia tętna, możecie wykorzystać strefy tętna do mierzenia intensywności waszych treningów. Ta dominująca część treningów, czyli ta spokojna, na przykład 80%, powinna odbywać się w drugiej i trzeciej strefie tętna, jeżeli zakładamy, że mamy 5 stref tętna, takie jak na przykład rejestrują zegarki sportowe Garmina i innych producentów. Natomiast ta wyższa intensywność to jest czwarta i piąta strefa tętna, przy czym ta piąta strefa tętna powinna być naprawdę minimalna i rzadko pojawiać się w waszych treningach biegowych. Drugim sposobem, który możemy wziąć z zamierzchłych czasów, kiedy to jeszcze nie mieliśmy elektroniki ani żadnych urządzeń do pomiaru intensywności treningu, była wtedy wykorzystywana skala subiektywnej oceny intensywności treningów, która nazywa się na przykład w treningu biegowym RPE i wykorzystujemy ją, by ocenić, jak ciężka była jednostka treningowa. W przypadku tej lżejszej aktywności 80% biegów spokojnych, te RPE nie powinno być wyższe niż 7 na 10 punktów, a tak naprawdę raczej powinno oscylować między 5 a 6. Te 7 to jest tak naprawdę góra i powinien być to właśnie ten bieg spokojny, bieg konwersacyjny, spokojne rozbieganie, biegi regeneracyjne i wszelkie aktywności, które możemy wykonać przez bardzo długi czas w jednym stałym tempie i nie generują u nas dużego zmęczenia. Natomiast wszystko powyżej skali 7, 7,5, 8, 9, 10 w skali właśnie tej RPE, subiektywnego zmęczenia i ciężkości treningu, to będzie te nasze 20-30%, ta wysoka intensywność. Kolejnym sposobem na wyznaczenie stref intensywności są tabele Danielsa. Jack Daniels, czyli taki amerykański trener biegowy, stworzył lata temu tabele, które opierają się na wyliczeniach biorących nasze najlepsze czasy z wyścigów i przekładających je na różne jednostki treningowe. I takie tabele możecie oczywiście i kalkulatory znaleźć w internecie, wpisując VDOT kalkulator i tam wpisujecie sobie na przykład czas z waszego wyścigu na 10 km. I dla przykładu weźmy sobie mężczyznę, który przebiegł 10 km w 50 minut. Według tabel Danielsa jego bieg easy, czyli właśnie te wszelkie rozbiegania i biegi spokojne, to jest zakres tempa 6 minut 7 sekund, a 6 minut 43 sekundy minut na kilometr. I to oczywiście zalicza nam się do tych 80% tej spokojnej intensywności i na upartego możemy doliczyć sobie jeszcze tempo maratońskie, czyli wszystko do tempa 5,27 minut na kilometr, maksymalnie podkreślam. Natomiast wszystko powyżej tego tempa, bądź też progu, czyli 5 minut 6 sekund, wlicza się pod tą wysoką intensywność. Wbrew pozorom tabele Danielsa są bardzo skuteczne, ale zdarzają się indywidualne przypadki, które nie do końca zgrywają się z tymi wynikami i trzeba delikatnie zmodyfikować te prędkości, te tempa biegów na troszeczkę słabszy, bym powiedział, więc trzeba biegać troszkę wolniej niż tam jest napisane i dzięki temu możemy uzyskiwać progres przy odpowiednim rozłożeniu tych treningów w ramach całego tygodnia, miesiąca i roku. Jeszcze innym sposobem na mierzenie intensywności są strefy mocy biegowej mierzone w watach. I tutaj trzeba mieć albo odpowiedni zegarek, który zmierzy Wam takie strefy mocy. Na przykład mój Forerunner 265 mierzy te strefy, ma wbudowaną tą funkcję wewnątrz. Można oczywiście dokupić sobie jakieś specjalne akcesorium, jakąś specjalną opaskę na klatkę, jakiegoś stryda, czyli taki czujnik doczepiany do butów, który będzie nam mierzyć właśnie tą moc. No i właśnie, 80% powinno być w tej strefie mocy powiedzmy pierwszej, drugiej oraz minimalnie nieco w trzeciej, czyli tak naprawdę wkładamy w te najspokojniejsze treningi najmniej wysiłku. Ten krok nie jest zbyt intensywny, zbyt mocny, to odbicie nie jest zbyt silne, natomiast te 20% to już są te właśnie strefy czwarta, piąta, no i troszeczkę trzecia. Mówię o tej trzeciej, bo ona może być troszeczkę tak zbalansowana, że dla niektórych osób to już będzie dosyć dużo włożonej siły. No i po prostu jest to też skorelowane z waszym tętnem i tempem, więc mierzenie mocy biegowej poprzez zegarek czy odpowiednie akcesorium też może dać Wam fajne wyniki i pokazać, czy przypadkiem nie trenujecie zbyt dużo, zbyt mocno. No i tutaj dochodzimy do czegoś takiego jak bodziec treningowy oraz regeneracja po tym bodźcu treningowym. Dlaczego powinniśmy w dużej mierze trenować też na tych niższych tętnach, tempach, mocy biegowej i tak dalej? Ano dlatego, bo regeneracja po takim treningu sprawi, że znacznie szybciej, w bezpieczny sposób, ze zmniejszonym ryzykiem urazu będziemy mogli wykonać kolejną jednostkę treningową. Osoby na wyższym poziomie zaawansowania biegają niemal codziennie lub robią sobie co najwyżej jeden dzień w tygodniu wolny od biegania i dla nich te jednostki właśnie spokojne są kluczowe do tego, by regenerować się pod kolejne biegi. Dzięki nim utrzymują swoją wydolność, to jest bardzo istotne i te jednostki najlepiej budują Waszą wydolność, natomiast po drugie dzięki nim możecie dokładać objętości treningowej, która również jest ważnym parametrem do progresu biegowego. Taki trening wykonany przez 60 minut, właśnie w takiej powiedzmy drugiej, trzeciej strefie tętna, da Wam powiedzmy między 16 a 24 godziny regeneracji. Tak pokażę Wam na przykład jakiś zegarek, jak zmierzy Wam to tętno, na przykład z pasa, czyli troszkę dokładniej. Natomiast 60 minut wysiłku wykonanego w tempie progowym, na tętnie progowym, to już nawet 30 do 40 paru godzin odpoczynku. To jest oczywiście wszystko bardzo indywidualne, co nie zmienia faktu, że pokazuje nam, że po intensywniejszym treningu czas regeneracji jest dłuższy i podchodzenie Po tak mocnym treningu do kolejnego biegania, które może być równie intensywne, jest dużym błędem. Także moja rada na koniec. Zamiast biegać coraz szybciej z treningu na trening, co w żadnym razie nie jest dobrą metodą treningową, jest raczej sposobem na przetrenowanie bądź kontuzję, zacznijcie trzymać się pewnych proporcji, w których większość waszych treningów będziecie biegać wolniej, spokojniej i będziecie dodawać akcenty tych mocniejszych jednostek treningowych, o których mówiłem na kanale w wielu, wielu filmach, do których serdecznie zapraszam. Macie filmy o biegu progowym, interwałach, zabawach biegowych, które są moją chyba ulubioną jednostką treningową, przebieżkach, rytmach czy podbiegach. Także serdecznie zapraszam do oglądania i do zobaczenia za tydzień. Cześć!